Siemanko wszystkim, ja jestem Adrix, a to jest kolejny odcinek z gry Raft. W dzisiejszym odcinku chciałbym nurkować yy, w poszukiwaniu różnych fajnych rzeczy. Yy, tak. Yy, znowu poza odcinkiem ubiję, ubiłem rekina. Nie wiem dlaczego, serio, poza odcinkiem udaje mi się ubijać rekina, a na odcinku ani razu. Serio, zobaczcie, ubiłem rekina poza odcinkiem. I mam nową głowę. Dobra, więc mam spokój. Przynętę na razie nie muszę rzucać. A jak mnie dziabnie, to rzucam mu przynętę i tyle. Dobra. Aaaa! W dupę. <laughs> Dupę. Poczekam, aż się zajmie tą przynętą. No zajmij się tą przynętą. Dziadu jeden. Ugryzł mnie. W ogóle muszę się zregenerować teraz. Mam tu jakąś rybę albo co? Dobra, rekina sobie. No weź się zajmij tą przynętą. Gdzie ty jesteś? O! Dobra, zajął się przynętą. Dobra, spróbuję. Ciul. Teraz tym. Dobra, patrzcie, tutaj mamy coś. Odpadki, tak, odpadki. Dobra. Tutaj mamy jeszcze, o, glon morski. Elegancko. Co my tu jeszcze mamy? Glina. Piasek. To wszystko mi się przyda. O, jakaś glina też. Jeszcze więcej gliny. Czekajcie, powietrze muszę zaczerpnąć. Jeszcze glony wezmę. Dobra. Mi się robi ciemno. A spokojnie, zdążymy tutaj ponurkować. Dobra. Czy tutaj są jakieś glony morskie? Czy ciemno się zrobiło straszliwie. O kurde, rekin zeżarł przynętę. Gdzie jest wyspa? Tutaj. Szybko. No i na tyle, na tym się skończyło moje nurkowanie. Mhm. Kurczę. E, ugryzł mnie znowu. Dziad jeden. Dobra. Pasowałoby jakiś ekwipunek opróżnić. Tylko że skrzynie są chyba pełne, nie? No a jak? Tutaj mogę umieścić suma. O. Tutaj umieszczę to głowę.
Rekina. Dobra, mam glinę. Mogę to jakaś... Ja nie mam stołu badawczego! Ja, no tak, faktycznie. <laughs> Rekin mi przecież zeżarł stół, stół badawczy. Zapomniałem. Mhm, to trzeba jak najszybciej zrobić stół badawczy. Jest. O, no i git. Mm-hmm. Gdzie by go umieścić? O, ja mam tutaj rekinka. Gdzie by go umieścić? No i będzie tutaj. Trzeba będzie tratwę rozbudować, bo już jest mało miejsca. Dobra. Tylko że chyba nie mam materiału. Na plastiku już nie mam więcej, ale tutaj będę mógł zbadać. Dobra, glina. Zbadaj. Mogę co? Gliniana miska. Bardzo dobra miska. Nie wiem, do czego mi się to przyda, ale może mi się przyda. Yy, piasek. Mogę... Aha, piasku się nie da zbadać. Co ja tutaj wziąłem? Kamień. Opadki chyba badałem, nie? Zbadano. Śrubę chyba też zbadano. Zbadano. Ale gdzieś była jeszcze jedna rzecz. O, glon morski. Zbadaj. Mhm. No dobrze. Okej. I to wszystko. Ale też można znaleźć jakieś rudy metali, a ja nic nie znalazłem. Kurczę, to lipa. Bo można, wiem, że można znaleźć jakieś rudy metali albo co, a ja żadnego metalu nie znalazłem, tylko jakieś glinę i glony i piasek. Dobra. Też wiem, że tutaj można yy, zrobić coś takiego jak sup. Nie mam włóczni, ale mam... Aż! Kurde, mogę anulować rzut? Nie mogę anulować rzutu. No i kurde, kamień zmarnuję sobie. Ej, ej, ej. Albo spróbuję w niego rzucić. No, ej, dobra. Trudno. Dobra. No to... Kurczę. Za mało mam miejsca w ekwipunku. Aha, nie ma plastiku. Mhm. No dobra. To w takim razie trzeba... O, to też, to też jest dobre, to też jest dobre, to też jest dobre. To też trzeba by byłoby tworzyć. Mm, na pewno to. Tylko że nie mam desek. Mm, jeszcze coś... O, właśnie, to mnie interesuje. Mokra cegła. Za mało piasku i gliny. Właśnie. Tylko że ja nie mam wędki. Więc nie mogę zrobić przynęty na rekiny. No właśnie. Czyli muszę odpłynąć od tej wyspy, bo przy wyspie tutaj nie ma żadnych śmieci. Hmm.
Chyba że spróbuję jakoś złapać na przykład taką beczkę albo co.
Dobra, tyle co mi się udało znaleźć, to mi się udało znaleźć. Nie uda mi się stworzyć wędki. Trzeba odpływać stąd i tyle. W ogóle przegapiłem jedno drzewo w poprzednim odcinku i chciałem je. Ale... Ale i tak to jest za mało. Mam mało desek. I... No nie. Nie stworzyłem sobie włóczni. Idź. Idź mi stąd, ty dziadu jeden. No nie. Nie zdążyłem go pędzić. Kurde. Chwila. Nie zdążyłem. Nie udało się. Dobra. Mogę ja odpłynąć stąd? Dajcie wiosło, bo mi się tratwa zaklinowała. Więc jest potrzebne wiosło. No dobra. No to łapiemy śmieci. Dobra, złapałem plastik. Fajnie. Tutaj sobie coś jedzonko robię. Coś byśmy zjedli właśnie. Się napili. Dobra. No ale zawsze coś tam, zawsze mi się coś tam udało ponurkować. Dobra, to teraz tak. Y, trzeba y, wytworzyć... O Jezu, spadłem. Trzeba wytworzyć tak, na pewno y, jakąś wędkę i jakąś, jakąś włócznię. Nie, najpierw włócznię stworzę. Później widzę, że hak już mi się psuje, więc hak też trzeba będzie zrobić. No i polujemy na następną wyspę, więc na pewno jakąś przynętę na rekina trzeba będzie wytworzyć. I, i, i jakąś kotwicę. Też trzeba będzie rozbudować tratwę.
Na pewno. No i się zniszczył. Dobra. Jest włócznia. Teraz hak. No i teraz robimy wędkę. Tylko że nie ma, nie ma, nie ma materiałów. O! Skrzynka. Dobra. No jeszcze trochę liści. To jest następna wyspa. To nie wiem, czy jest duża, czy mała. Jak duża, oczywiście trzeba będzie się z niej ewakuować. Jak najszybciej. Nie jestem jeszcze przygotowany na dużą wyspę. Kurde. Nie, to jest mała wyspa. Tylko że znowu nie mam jakiejś kotwicy ani nic. Jest taka lipa. Aż. No, na szczęście wytworzyłem włócznię. No, całe szczęście. Dobra. Okej. Mm. Gdzie jest jakaś kotwica? Lina. Kurde, za mało liści. No nie. Cholera jasna.
Kurde, wyspa mi przed nosem ucieka. Mam pomysł. Tylko nie wiem, czy on mi się uda. Dobra. Nie wiem, czy on mi się uda, ale spróbuję go wykonać. Dobra. Płyń, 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 płyń. Tak, dobrze. Płyń, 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 płyń na tę wyspę. Jak najbliżej wyspy muszę, muszę dopłynąć jak najbliżej wyspy. Git, nie, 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 nie. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Gdzie jest tratwa? Tutaj. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, tratwo walona. Wracaj. Mam teraz liście i będę mógł zrobić kotwicę. Elegancko. Nie, za mało. Cholera. No nie. Nie wierzę, że za mało. Może mam w skrzyni liście. No zobaczę. Nie ma. Nie chciałbym takiej wyspy fajnej odpuścić. Jeju, no durne liście. Durne liście. Nie no, ale nawet jak dowiosłuję, to co? Jest tu, jest tu już liść jakiś, kurde? Na szybko? Bo ile mi brakuje? No jeden liść. Jeden liść. Jest tam. Nie, nie, no nie sięgnę. No ja. Nie sięgnę. Ty idź mi stąd. Tyś mi pomógł, a nie tylko przeszkadzasz. Są tam jakieś liście? No są, ale to przecież już daleko. No już, no już. Wiesz, że się drzewo ściąłem na tej wyspie. O, i kokosy dostałem, patrz. O kurczę. Dawaj kokosa. Aha, ja wziąłem ten, dobra. Rekina, ale to nie zjemy sobie kokosa. A, okej. No i surowy ziemniak. Sobie teraz ugotujemy. Dobra.
Dobra, no to może... Dobra, to później może do kotwicy. Teraz byśmy zrobili może tą wędkę. Jest wędka. O nie. Aha, fajnie. I tak potrzebuję liści. Tutaj są. No ale już nie, nie, nie dowiosłuję. Musiałbym tryli, musiałbym z dziesięć tych wioseł zmarnować, żeby dopłynąć do tej wyspy z powrotem. Teraz. Jakbym miał żagiel, to może jeszcze, a teraz. Dobra, tego liścia wezmę, bo tamte już, już tamtych chyba nie wezmę. No nie. No jeszcze sztorm mam jakiegoś, mam jakiś głupi sztorm. Dobra. Cyk. I tworzymy węd. Aha. To może jednak stworzymy kotwicę, żeby cokolwiek stworzyć. Żeby szybciej coś stworzyć. Dobra. I naprawmy. No, jeszcze deska, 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 dobra. Dobra, stworzę tą kotwicę. No, następną wyspę będzie. Dobra, ale wędkę na pewno trzeba zrobić, więc trzeba liści dużo. <gasps> O kurde. Mm. Aż. Ej, patrzcie, uderzyłem go. Dobra, buraka jemy. Ej, ja mam wędkę. Kiedy ja zrobiłem wędkę? Ja zrobiłem wcześniej wędkę? Ale idiota, dobra. To co mi jeszcze jest potrzebne? Wiosło. Y, tutaj miałem chyba gdzieś drugie. Nie? Mam tutaj drugie. Okej. Mhm. Dobra. To w takim razie w następnym odcinku wiecie, co sobie zrobię? Oto, sieć. Automatycznie łapie przedmioty. Wszystkie przedmioty. Automatycznie łapie wszystkie przedmioty, które w nią wpadną. To jest bardzo przydatne, więc co zrobimy w następnym odcinku? A w tym odcinku to już będzie tyle. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Co nam się udało dzisiaj zrobić? Udało nam się troszeczkę ponurkować, ale i tak mało, mało mi się udało wydobyć. Ale zawsze coś, ale zawsze sobie trochę popływaliśmy. I zawsze to, zawsze to pierwsze nurkowanie, wiecie. To było dopiero pierwsze nurkowanie, jeszcze tych nurkowań dużo będzie. Więc w tym odcinku to już tyle. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam na kolejny.